Kontynuując moją opowieść o Jałowieckim, niewątpliwie właśnie to Jałowiecki dostrzegł strategiczne położenie Westerplatte, bo on zauważył, że ten, kto panuje nad Westerplatte, panuje nad portem w Gdańsku. I to rzeczywiście było strategiczne położenie tego oto tutaj miejsca. I nie wiem, czy wspomniałem, ale w tamtym czasie były częste napady właśnie na te transporty żywności. Niemcy chcieli jakby zastraszyć tutaj Polaków do tego, żeby się nie przyznawali do polskości. No, faktem było to, że większość w tamtym czasie na tym terenie to byli Niemcy. A tu widzicie pozostałość po magazynie amunicji. Tych magazynów tutaj było kilka. A zapewne zastanawiacie się, dlaczego ja mówię o Jałowieckim na Westerplatte. No dobrze, przez Gdańsk sprowadzał żywność, a ja tutaj na Westerplatte o Jałowieckim. No nie wiem, dlaczego. Bądźcie ze mną dalej, a się dowiecie. Na pewno się dowiecie. Słuchajcie, jeżeli trochę zagłębimy się w literaturę, to się oczywiście dowiemy, że Jałowieckiemu zawdzięczamy zakup Westerplatte. Jak to Jałowiecki przedstawiał. Tu widzicie kolejny magazyn amunicji, a w zasadzie e, dolną część jego, ale dobra, wróćmy do Jałowieckiego. Jak on to przedstawiał? Jałowiecki, e, dostrzegając właśnie to strategiczne położenie Westerplatte, udał się do e, Paderewskiego. Z nim o tym rozmawiał. On podszedł bardzo przychylnie do tego, do koncepcji zakupu. E, no ale oczywiście nie mieli środków na to, żeby kupić. No to jak to kupić bez środków? Oczywiście w tym układzie bank. Ale ponoć niemiecki właściciel Westerplatte nie zgadzał się na sprzedaż tej ziemi Polakom. A jak on się nie zgadzał, no to Jałowiecki wymyślił, że trzeba tutaj podstawić jakiegoś Kaszubę z niemieckim nazwiskiem. I tak uczynił. E, oczywiście zrobili to z kredytu. Ten Kaszuba kupił i później odsprzedał. Druga jest wersja taka, że przez bank e, to kupili, bank odsprzedał. Słuchajcie, ale tak faktycznie Tu kolejny magazyn amunicji był, ale tak faktycznie na podstawie posiadanej dokumentacji teraz niedawno doktor Dargacz dokonał takiej analizy dokumentów. I co wynikało z tej analizy dokumentów? Słuchajcie dalej. Doktor Janusz Dargacz przeprowadził badania na podstawie posiadanej tutaj w różnych archiwach dokumentacji. I co wynikało z jego badań? Polskie państwo w okresie międzywojennym nie było właścicielem żadnych gruntów na półwyspie Westerplatte. Posiadało natomiast budynki, w tym zakład kąpielowy i kilka willi. Teren, na którym stały powyższe obiekty, był dzierżawiony od właściciela, który miał prawo do natychmiastowego rozwiązania umowy dzierżawy bez odszkodowania. Skutkować mogło to również nakazem rozbiórki budynków na koszt dzierżawcy. Działania podjęte przez Mieczysława Jałowieckiego miały dla budowy wojskowej składnicy tranzytowej na Westerplatte duże znaczenie, choć inne niż on to przedstawia. A my doszliśmy tutaj do takiego oto miejsca, czyli do bunkru, a tutaj obok jest wieża baterii artylerii stałej. Oczywiście z czasów późniejszych. No i kontynuując, trzeba jednoznacznie podkreślić, że Mieczysław Jałowiecki nie mógł kupić Westerplatte dla Polski, ponieważ półwysep po prostu nie był na sprzedaż. Trzeba wyraźnie też podkreślić, że wszystkie te obiekty stały na gruncie dzierżawionym od państwa i prawnie były traktowane jako ruchomości. Większa część Westerplatte, w tym tereny zajmowane przez zakład kąpielowy, znajdowały się pod zarządem Urzędu Budownictwa Portowego, podlegającego prezydentowi Rejencji Królewskiej w Gdańsku. Jako właściciela tego terenu w Księdze Wieczystej wykazano fiskus, pruski fiskus. Dlatego po prostu nie mógł kupić. Ale nie możemy umniejszać jego zasług, bo on znalazł to strategiczne położenie i przyczynił się do wykupu ruchomości, które tutaj były. A biorąc jeszcze pod uwagę Urząd Aprowizacji i te wszystkie wagony z jedzeniem, które tutaj koordynował, to jest bardzo, bardzo zasłużona osoba. Słuchajcie, grób Mieczysława Rakow- e, Jałowieckiego, już trochę jestem zmęczony i dlatego to przejęzyczenie, znajduje się gdzie? Oczywiście na cmentarzu Srebrzysko w Gdańsku, przy samej Alei Zasłużonych albo po prostu za Aleją Zasłużonych. Pierwszy grób to jest miejsce ponownego pochówku Mieczysława Jałowieckiego. Wcześniej był pochowany poza granicami Polski. A my zmierzamy w kierunku bramy, która prowadziła niegdyś do właśnie tego tutaj wojskowego obiektu i którą Niemcy forsowali jako pierwszą. Tu jesteśmy w okolicy placówki Wał. Tak ona się zwała. A tam kawałek dalej znajdowała się placówka, która przyjmowała jakby pierwsze natarcie. Tylko proszę nie patrzeć na to, jak to dzisiaj wygląda, bo to wtedy wyglądało zupełnie inaczej. Oczywiście tego, co tu z boku widzimy, tego wszystkiego nie było, a było trochę inaczej. Słuchajcie, tutaj podchodzimy do miejsca, gdzie była placówka o pewnej nazwie, ta, która przyjmowała pierwsze uderzenie. Możecie to zobaczyć na filmie Westerplatte, właśnie jak ta placówka się broniła, a nazwę tej placówki tutaj widzicie, Prom. A tu właśnie w głąb Westerplatte. Trochę jest kawałek do koszarów, także trochę było miejsca do obrony, ale patrzcie, jak mało. Tam w oddali widzicie kanał portowy, spójrzcie, i Tak jak powiedziałem, z tego e, zakrętu, za zakrętem stał, zakrętem tego kanału stał e, pancernik Schleswig-Holstein, który obstrzeliwał właśnie Westerplatte. A tutaj jakbyśmy spojrzeli, za chwilę podejdziemy, jest już Zatoka Gdańska. Nie wiem, czy widać wody, czy nie. I z tego miejsca z kolei Westerplatte obstrzeliwały inne jednostki. Patrzcie, w tej części jest bardzo, bardzo wąsko. Tutaj niegdyś był napis Westerplatte, nie wiem, co się z nim stało. Komuś widocznie nie pasował. A tutaj kolejne fundamenty. To już związane może nie z dworcem kolejowym, ale coś w tym stylu. Tutaj był przystanek kolejowy właśnie przy Westerplatte. I słuchajcie, tak de facto decyzją Ligi Narodów z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku ten fragment ziemi był przyznany Polsce. Może nie bezpośrednio przez jedną z instytucji, ale o tym dzisiaj nie będę mówił. Tutaj właśnie był wjazd do wojskowej składnicy tranzytowej na Westerplatte. I ten mur w pierwszej kolejności Niemcy forsowali. Jak widzicie, ten mur nie został zachowany, tylko ten fragment tutaj z bramą, czyli taka niewielka część. Jedno spojrzenie na te pozostałości fundamentów stacji kolejowej. O, tu widzicie jeszcze raz tą bramę, a ja chcę wam pokazać, jak blisko z tej strony do wody. Z tamtej strony niestety byśmy nie doszli, no bo niestety tutaj są zakłady, ale też spójrzcie, nie jest daleko. O, tam widać, coś płynie teraz. A tutaj spójrzcie w tą stronę. Jakbym poszedł w prostej linii, to chwila dosłownie i jestem. Słuchajcie, jeżeli wam się podobała ta relacja, koniecznie subskrybujcie mój kanał, polubcie tą relację, no i koniecznie wesprzyjcie to mój kanał.
Będzie mi bardzo miło i przyjemnie, a Wy uzyskacie dostęp do dodatkowych relacji, filmów i innych materiałów, które ja tworzę, a które są dostępne tylko dla osób wspierających. Słuchajcie, idziemy sobie w kierunku właśnie plaży, bo jak już Wam wcześniej wspominałem, wcześniej było to, e, był to kurort i tak to miejsce się rozwijało. Teraz trochę inaczej, bardziej historyczny taki symbol naszej polskiej walki z najeźdźcą. Tam tak się zastanawiam, patrzę, ktoś siedzi w wodzie chyba, ale co, co on robi? Tutaj jest takie ostrzeżenie, żeby nie wchodzić na piasek, bo, że tak powiem, jest grząski piasek w tym miejscu i stąd te ogrodzenia. Także na ten moment musicie uważać. A tam ktoś chyba ryby łowi, albo nie wiem. O, widzicie, uwaga, grząski teren. Także, ale patrzcie, jak, jak, ja tu jest, jak tu jest wąsko. A Niemcy przez siedem dni nie potrafili tego zdobyć. O, widzicie, zakaz wstępu. Spójrzcie, jakby ktoś tu siedział. Czyżby coś łowił? Czy to jest człowiek, czy... Sam nie wiem. Chyba człowiek, człowiek, wędka. Tak, człowiek. Widzicie, rzucił wędką. O. O. Patrzcie, jak daleko. Ale ktoś tam jest. Tutaj widzicie nowe portowe rzeczy. A my sobie takim deptaczkiem i na tym deptaczku zakończę tę relację. Serdecznie Wam dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną na tej relacji. Tak jak mówię, koniecznie wesprzyjcie mój kanał. Będzie mi naprawdę bardzo przyjemnie, a Wy dostaniecie dostęp do zupełnie innych materiałów, takich, których nie publikuję normalnie, tylko publikuję w sfe-, strefie dla wspierających mój kanał. Zapraszam Was serdecznie na moją kolejną relację. Dobrego dnia.
Wieczoru, popołudnia, w zależności od tego, o jakiej porze oglądacie tą moją dzisiejszą relację. I tak normalnie po ludzku, po prostu do zobaczyska. Tak mi się wydaje, że ten człowiek coś tam łowi, ale co? Nie wiem.